Witamy Państwa z padoku. Naszym gościem jest Salih Plavac, jeden z najbardziej wszechstronnych ludzi w świecie wyścigów konnych, hodowca, właściciel i trener. Nie myślisz o tym, żeby zacząć jeździć? Chyba waga by do końca nie pozwoliła.
Znaczy jeździć to jeżdżę, w treningach jeżdżę codziennie, jedną, dwie przejażdżki, także staram się, żeby utrzymać tą kondycję. W wyścigach też nie wiem, jak już nie będę miał inne możliwości, może też wybiorę sobie tę opcję, żartuję, no.
Na ile się wyważasz?
Nie, teraz to 74 kilo, także to jest za duża waga jednak.
Przed chwilą biegł twój koń Polonez, troszeczkę pechowo ten wyścig się dla niego skończył. Wyjaśnij telewidzom, co się stało.
Wszystko było dobrze, ładnie, pięknie do prostej i jak oni już wychodzili na tą prostą, tam w zakręcie, któryś koń z tyłu go najechał na niego, gdzie mu rozciął mu nogę, tam po ścięgnie dostał i widać, że całą prosto to już na tą tylną prawą nogę ten koń kulał, jednak nie mógł dać tego finiszu, którego się mocno spodziewałem, że będzie walczył w tym wyścigu.
Za nami chodzą konie, które wystartują w drugiej gonitwie. Tutaj jest twojej hodowli Citronella, nie zalicza się do faworytek. Widzisz jakąś szansę na niespodziankę?
No widzę małe szanse, bo ona już jest taka zimowa, się zrobiła. Podobała mi się bardziej dwulatką, liczyłem, że w tym roku będzie progresować, ale jednak nie było widać. Albo gdzieś po drodze były jakieś błędy popełnione, może ten wyjazd do Niemiec zaraz jako pierwszy start i może się pogubiła w tym wszystkim, także straciła chyba ochotę do walki i nie widzę tu jakieś, może to coś powalczy w tym wyścigu, ale nie spodziewam się dużo. Wolałbym niespodziankę, żeby była, ale czy będzie, trudno powiedzieć.
Jutro Sali ważne wyścigi dla dwulatków, wystawiasz tam swoje konie. W nagrodzie Forty pobiegnie Crystal Wine, ona już się bardzo fajnie pokazała, ma taki dystansowy rodowód, powinna progresować. Natomiast widziałem w rubryce Prosto do stajni, że sygnalizowałeś, że dostała zimowego włosa i to cię niepokoi. Myślę, że mimo tego jednak może się dobrze pokazać i powalczyć o zwycięstwo?
O, dobrze jest tyle, że ten zimowy włos to już ona wypuściła jakieś 3 tygodnie temu, także już ma ten proces chyba zamknięty za sobą. Liczę, że powalczy, że bez walki nie odda tego dobrego wyniku i spodziewam się, że jednak te klacie, które są, chociaż to są najmocniejsze klacie, że ona powinna tam zaistnieć. No. Zobaczymy, jaki będzie końcowy wynik. No.
A jak w ogóle widzisz jej potencjał? To jest taki koń, który się wydaje, że w dystansie powinien być jeszcze mocniejszy w przyszłym roku?
W treningu jest bardzo mocna i nie widać po niej, że chociaż brakuje fizycznie, dużo jej brakuje, nie jest taka duża, nie jest rozwinięta, może przez zimę trochę urośnie jeszcze, ale ogólnie widać, że ta jej warunki fizyczne nie przeszkadzają, bo widać, że ma klasę i tą klasą może nadrabiać.
Wystawiasz jutro dwa konie w Nagrodzie Mokotowskiej, które wyłania zimowego faworyta na derby. Tam Zen Spirit będzie dosyć mocnym faworytem. Jakby troszeczkę awansem, bo te konie nie wygrały, natomiast widać, że i pochodzeniowo, i pod względem talentu budzą nadzieję. Powiedz, jakie to są konie i co się po nich spodziewasz. O Fengusie może na początek ze stajni Millennium Stud, to jest wnuk z Sea The Starsa. Jaki to koń?
Bardzo, bardzo późny koń, Chociaż drugi wyścig już widzę, że pokazał trochę więcej. Bardzo mocny, silny koń na przyszły rok, to myślę, że to powinna być czołówka, jeśli chodzi o konie na dystans. Do 1600 metrów będzie mu na pewno z wiosny będzie mu trudno, ale potem to jak dojdzie do dystansu powyżej 2 km, to ja go mocno liczę. To jest silny, mocny koń, szczególnie w takim torze, który zapowiada się na jutro, może popada trochę jeszcze. To i jeden i drugi, to tak samo Gallivers, to oba są konie silne, mocne konie, także taki tor to i dystans to powinien im pasować.
A te zapisy do Mokotowskiej, mimo że nie wygrały, to co, chcesz je po prostu porównać z czołówką, czy żeby na 1600 metrów się wyrabiały? Jaka motywacja była?
A nie chcę mi porównywać tutaj z żadnymi końmi, biegam tam, bo mamy tylko dwa wyścigi 1600 metrów, gdzie zapisałem, szukam, dystans jest dla mnie ważny i nie chcę tam szukać, czy konkurencja jest mocna, czy nie jest mocna, to ja na to nie patrzę.
Czyli dystans jest dla ciebie ważny.
Patrzę, żeby konie biegły w swoim dystansie, żeby nie robić przeciwko im w szybkich końcówkach, gdzie są końcówki 29 albo początek, gdzie jest bardzo szybki. Uważam, szukam takiego po prostu wyścigu dla nich, żeby one wiedzieli, o co chodzi w tym wyścigu, a nie żeby dostali w głowę i potem jest problem z takimi końmi.
Trochę na odwrotnym biegunie jest Munara, bo to bardzo szybka klacz. Zdecydowałeś się zapisać ją do kryterium, do mocnych koni. Co powiesz na temat jej formy i szans?
Bo dla niej też nie ma innego wejścia. Albo biegam kryterium, albo stoi następnie 2 miesiące w stanie, znaczy do końca, czyli ostatni dzień jest 1200 metrów pawimenta, pierwsza grupa, gdzie może pobiec. Także tak samo biegam to, co mam, tak? Tutaj dystans tak samo nie ukrywam, że dla niej jest w tym przypadku trochę za duży, 1300 metrów, jakby to było 1200 to jeszcze, ale próbujemy ucieknąć trochę rywalom, ile się uda, to zobaczymy.
Jasne. Zaczął się sezon aukcyjny. Jeszcze jedno zdanie powiedz, czy zakupiłeś kilka koni już do swojej stajni?
No, zakupiłem 3 młode konie, uważam, że fajne konie na Tattersalls Anglii. Jeden kupiony jest na Bóg 2, dwa kupione na Bóg 3, pierwszy dzień. Także myślę, że to, znaczy na tą chwilę, na wygląd to bardzo fajne konie. Zobaczymy, co będzie dalej.
Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał i dziękuję, że jesteś z nami. Zapraszam Cię na kanał YouTube Toru Służewiec. Tam więcej wyścigów z całej Polski.